Stój! Zlot! Prezentuj! Broń! Do nogi! Broń! Poczet spocznij.
O odczytanie decyzji ministra obrony narodowej o mianowaniu rotmistrza Witolda Pileckiego na stopień pułkownika proszę pana pułkownika Wróblewskiego.
Decyzja nr 2156 przez kadr Ministra Obrony Narodowej z dnia 5 września 2013 roku. Na podstawie artykułu 76 ustawy z dnia 21 listopada 1967 roku o powszechnym obowiązku obrony Rzeczypospolitej niżej wymienionego żołnierza mianuję pośmiertnie na stopień pułkownika rotmistrz Pilecki Witold, syn Jana. Decyzję podpisał minister obrony narodowej Tomasz Siemoniak.
Uprzejmie proszę pana ministra o wręczenie aktu mianowania.
Jestem zaszczycony, że mogę na Państwa ręce przekazać wraz z kwiatami.
O zabranie głosu proszę ministra obrony narodowej pana Tomasza Siemoniaka.
Szanowni Państwo, Panie Generale, Szanowni Goście, to jest dla nas bardzo wzruszający moment i dziękuję, że Państwo przyjęli nasze zaproszenie do tego, aby w siedzibie Ministerstwa Obrony Narodowej móc wręczyć ten honorowy akt. Każdy z nas, zwłaszcza tych, którzy pracują w Ministerstwie Obrony i służą w Wojsku Polskim, doskonale zna postać rotmistrza Witolda Pileckiego. Nie wiem, jak się przyzwyczaimy do tego, że już nie rotmistrza, tylko pułkownika, ale uważamy, ja także, że właśnie w tym roku jubileuszowym, tego rodzaju decyzja jest jak najbardziej uzasadniona. Zresztą, jak Państwo wiedzą, różne organizacje społeczne występowały o to. Pamięć Witolda Pileckiego jest bardzo żywa i jestem bardzo zaszczycony, że mogłem taką decyzję podpisać. Chcielibyśmy, aby pułkownik Witold Pilecki był postacią, która Wpływa i formuje charaktery żołnierzy Wojska Polskiego, którzy czerpią z ogromnej tradycji naszych sił zbrojnych, ale potrzebują takich wzorców osobowych, ludzi, którzy zawsze na pierwszym miejscu stawiali interes Rzeczypospolitej, którzy nie wahali się ryzykować zdrowiem czy życiem w sprawach najważniejszych. Chciałbym też przy tutaj pani, przy córce i synu pułkownika powiedzieć, że nie kończymy tą dzisiejszą uroczystością różnych przedsięwzięć związanych z pułkownikiem Pileckim. Chcielibyśmy, żeby przez najbliższe lata różne zdarzenia związane z upamiętnianiem jego postaci miały miejsce. Bardzo liczę na to, zapraszam Państwa do tych wszystkich przedsięwzięć. Uważamy, że wspaniała postać Witolda Pileckiego jest tego warta i bardzo potrzebna Wojsku Polskiemu. Także chylimy czoła przed Państwem i bardzo proszę o to, aby wspierać nas w tych działaniach, bo Państwa świadectwo jest tutaj niesłychanie, niesłychanie ważne i Państwa wsparcie. Także proszę przyjąć wyrazy szacunku i sympatii ode mnie i szefa Sztabu Generalnego i całych Sił Zbrojnych, bo
Dziękuję.
rzeczywiście jest to ważny moment. Też chcę Państwu powiedzieć, że bardzo mnie ucieszyło po tej decyzji na początku września, jak wiele było głosów pozytywnych, jak ludzie, i to i młodzież, i starsi, i z całej Polski, i z zagranicy, po prostu czekali na tę decyzję, jakby czują, jak ważną postacią jest Witold Pilecki dla Polski. Także dziękuję jeszcze raz.
Dziękuję bardzo. W imieniu tata swoim.
O zabranie głosu proszę panią Zofię Optowicz-Pilecką, córkę pana pułkownika Witolda Pileckiego.
Na początek chcę serdecznie podziękować panu ministrowi za to, że z niebytu jakby, jeżeli chodzi o pana wojsko, ten Witold Pilecki został jakby wskrzeszony. Mało wojsko na ten temat wie i bardzo mi przykro, bo to był żołnierz, dla mnie to z kolei rycerz, który nie liczył swojego ani sił, ani zdrowia, ani życia. Więc jest to ogromny symbol wartości, które szczególnie żołnierze powinni poznać.
Cieszę się bardzo, że mogę powiedzieć Państwu wszystkim, że ta wielka chwała dla rotmistrza Witolda Pileckiego <clears throat> jest właściwie w całej obecnie Polsce. Od południa do północy. Jest ich tych szkół imienia Witolda Pileckiego, gdzie uczą się i kształcą nasze małe dzieci, bardzo dorosłe dzieci i nawet wyższa szkoła w Oświęcimiu, która nosi imię Witolda Pileckiego. Jest ich 25 i pracują tak pięknie, że jesteśmy spokojni o to, że powstaną w Polsce nowi Kolumbowie, dla których najważniejszą, najszlachetniejszą partią to jest ojczyzna, po prostu Polska. I z tego tytułu bardzo się cieszę, że i tutaj będę miała ogromne, właściwie cała rodzina nasza będzie miała ogromne wsparcie. Bardzo serdecznie dziękuję. Nie przedłużam, bo to nie ma sensu. Wszyscy znają <laughs> przecież troszeczkę o całej gehennie, że tak powiem, od urodzenia do śmierci mojego ojca. Jest tak dużo publikacji, że nie muszę nic więcej mówić. Dziękuję serdecznie panu ministrowi, bardzo serdecznie dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Panu dziękuję i panu serdecznie i wszystkim pięknie się kłaniam.
Dziękuję również. Dziękujemy serdecznie. Sztandar odprowadzić.
Poczet, baczność. Prezentuj broń. Na ramię broń. Zwrot. Marsz!
Bardzo proszę pana.